O, są, y, są newsy.
Sprostowanie: Sandra, Denis, Szachta. Sandra nie jest zatrzymana, bo przed chwilką rozmawiałem z moją e, ukochaną żoną i...
Krzysztof, dzięki.
I co się okazuje, że ona nie jest zatrzymana, a powodem zatrzymania jest ten filmik, w którym biegnie Denis z nunchako w dłoni, że tak to nazwę, a Szachta ponoć znalazł się tam w ogóle e, przypadkowo, został zatrzymany, bo pewnie nie wiedzieli, kim jest ten kolega Denisa, więc z góry założyli, że może być to Szachta. <laughs> No, e, policja jeszcze, cały internet już wie, że chłopaki nie współpracują razem, ale policja jeszcze tego nie wie.
No ja nie wiem, i o co tu chodzi? No okej, że biegnie sobie, coś wkłada do auta albo pod auto, nie wiem. Tu biegnie jakiś y, dzieciak pewnie, bo to główne dzieciaki za nim biegają. Ktoś oczywiście nagrywa, to wie, bo rozumiem, że oni wybiegli z, z tutaj, tak? Z winkla, tak? No nie wiemy do końca, nie? Sprawdźmy te początkowe ruchy. No nie wiadomo do końca. No ale to już jest trochę dziwne, że ktoś jest przygotowany z kamerą, bo rozumiem, że tu się jakaś sytuacja działa szybko, bardzo szybko, nie? Ale ktoś ma dobre miejsce do nagrywania, nagrywa. Mi to je po prostu, mi to je trochę, ale może, może się mylę. Może za długo w tych frikach siedziałem i, i mi wszystko śmierdzi ustawką. Po prostu. No i tutaj pan szalony reporter.
Wracając do Denisa, i to było jedno zdarzenie, które rzucił Denis, no ale teraz to, co się stało w nocy, ja może przeczytam raport moich informatorów, bo to jest normalnie kurwa profesjonalne. Denis gonił, to jest tak, tak, Denis gonił czarnego Opla H, Opla Astra H kombi, czarny. W Oplu było dwóch chłopaków. Denis nie uciekł, Denis swoim autem uderzył w Opla na ulicy Długiej, na wysokości przystanku, po czym Opel zaczął uciekać w ulicę Legionów.
Są jakieś oficjalne na przykład informacje, czy nie ma czegoś takiego?
Denis gonił go dalej. Sandra stała przed blokiem.
G T A w Toruń? Co mam wpisać? G T A Toruń?
G T A Toruń, tak.
G T A to...
Słuchaj, tam się nie wierzę w to w ogóle, co się tam dzieje. Przecież to jest niemożliwe, że takie rzeczy się dzieją, a co z policją, nikt tego nie wie. Bo to wygląda tak, jak my to obserwujemy z boku, to wygląda, jakby to były jakieś sceny, nagrywali film sensacyjny, czy wszystko, co nagle się wsiadają, gonią kogoś po mieście, między samochodami, wyścigi slalomy i co?
No właśnie, kurwa, to mnie...
I gdzie jest jakieś stróże prawa, gdzie coś, nic, nic tak można robić teraz w Polsce? Ja myślałem, że te czasy się skończyły w latach dziewięćdziesiątych już.
Powiem ci, zwłaszcza mając
Okej, dobra, czyli policja ich zatrzymała pewnie do wyjaśnienia, czy to są jakieś walki na poważnie, chłopaki powiedzieli pewnie nie, no to pod waleczkę, freak fighty i promo. Promo robimy, kurwa. <laughs> I pewnie jutro do domu i elo.
sprawę w toku, zwłaszcza będąc tak gdzieś tam na świeczniku, tylko trzeba rozdzielić też dwie sprawy, bo Denis wrzucił to, co gonił. Yy, miałeś rację, Arku, taksówkę.
Taksówkę, no.
Miałeś, Arku, taksówkę, tylko teraz ja, yy, ze mną się skontaktowała jedna z osoba, nawet powiem, praktycznie biorąca udział w tym zdarzeniu. I on jechał, on był w pracy. Ten chłopak, dobra, to jest młoda Elana, on co chodzi na mecze, no ale on był wtedy w pracy i pracuje na tej taksówce, pracował, niestety, pracował na tej taksówce i wiózł klienta.
Okej.
I on wie, że klienta jest w pracy, a ten mówi, chodź kurwa, tu i i tak dalej. No i, i ja mam relację bezpośrednie, że ten gość, który był w taksówce, to normalnie
Ale jego aresztowało C B S P, no to jak zobaczę film i oficjalna informacja się pojawi, no to wtedy uwierzę, nie? Póki nie widzę, no to sorry.
on piszczał z tego, no wypuść mnie, nie wypuść mnie, wiesz o co chodzi, nie wiesz o co chodzi, zajeżdża, wiesz, ten chodź, idź, zajeżdża mu drogę i tak dalej.
No trudno, żeby nie.
No i wiesz, i to trzeba rozgraniczyć pewne rzeczy, bo ganiajcie się, ganiajcie się tam stadion stadionem, a wiesz, tu gość, będąc w pracy, wiezie totalnie człowieka z zewnątrz, a ten go człowiek go będzie dojeżdżał.
Scena jak z filmu w ogóle jakiegoś, nie?
No i tam oczywiście, wiesz, jak już go mógł dojechać, to skręcił w bok i powiedział, przestań nagrywać. Do, do, do tego Natana notabene też se wziął ten młody, ma
A pomyśl sobie jakby...
Ale tak jak wam mówię, ja tam nie wiem, bo się w ogóle nie interesuję tym uniwersum. Natomiast zazwyczaj te konflikty Denisa to były udawane. Z Ferrarim udawanka, z Boxdelem udawanka, z kim on tam jeszcze miał udawany? Może z Natanem był w miarę poważny ten konflikt, nie?
na imię Natan.
Czyli chyba lubi to imię w sumie Denis.
Natan Styczek. Marek, Natan.
No, tak, ej, no dobra, ale patrz, pomyśl sobie na przykład, że yy, wiadomo, to jest taksówkarz, tak? Mógł wieźć na przykład płatnego mordercę, jakiegoś takiego prawdziwego gangstera, prawdziwego, nie takiego udawanego, tylko takiego prawdziwego. I ten gangster wyciągnąłby i puf, z, od Denisa.
Tej czapkę foliowej ta.
I co by, co by wtedy się stało? Co, kogo wtedy byłaby wina?
Moja.
<laughs> Bo ty to wszystko nagłośniłeś, jak zawsze.
<laughs> Moja. To wiadomo. No ale wiesz, to chłopak był w pracy, teraz już no, nie, nie pracuje, bo, no, bo, no, bo nie pracuje, bo nie, nie może wyjechać. No i to jest jakby jedna gonitwa.
Wątpię, żeby kibice robili transparenty, a to ja nie wiem, kibice to są... Na przykład ja nie mogę iść na mecz i zrobić transparentu, że na przykład jak ktoś chce mieć walkę i chce to uwiarygodnić, to nie może poprosić dziesięciu kolegów, kibiców, ej, weźcie tam wywieźcie transparent, żeby było, będzie na Twitterze latało, jo, że tutaj Denis taki owaki, ja później odpowiem, później małolat wrzuci TikToka, na live'ie powie, że tak i ulica swoje, internet swoje, jo, jo. <laughs> To, to nie wiem, dla ciebie transparent na meczu to jest dokument? <laughs> Oficjalny dokument potwierdzający, że jest wszystko git?
Ale to, co się, to, co się działo wieczorem teraz, to jest jakby druga sprawa.
Potwierdzone informacje. Chociaż może nie potwierdzone, ale prawie pewne.
Wracając do Denisa, i to było jedno zdarzenie, które rzucił Denis, no ale teraz to, co się stało w nocy, ja może przeczytam raport moich informatorów, bo to jest normalnie raport profesjonalny. Denis gonił, to jest tak, tak, Denis gonił czarnego Opla H, Opla Astra H kombi, czarny. W Oplu było dwóch chłopaków. Denis nie uciekł, Denis swoim autem uderzył w Opla na ulicy Długiej, na wysokości przystanku, po czym Opel zaczął uciekać w ulicę Legionów, a Denis gonił go dalej. Sandra stała przed blokiem. No, nie ma adresu Denisa, wytniesz. A tam, gdzie mieszkają przed szlabanem pod blokiem, stał jeden radiowóz oznakowany na sygnałach, dwa nieoznakowane. Rozmawiali z dwójką młodych mężczyzn w trakcie rozmowy. Dwa nieoznakowane radiowozy odjechały w stronę osiedla Wrzosy na sygnałach w szybkim tempie. Wy, dwóch wyżej wymienionych mężczyzn, ja mam raport, tak, dwóch wyżej wymienionych mężczyzn opuściło, udali się do Audi Kombi na rejestracjach zaczynając się na C R Y, czyli z Rypina. Tu, to się działo dokładnie pod tym blokiem, gdzie mieszka Denis, a ulica Długa, gdzie doszło do uderzenia Opla, jest dwieście metrów od miejsca zamieszkania Denisa. Koniec raportu policyjnego. Także, także takie mam raporty. No a ja mam wszystkich w kieszeni.
To bo ty masz policję w kieszeni, rozumiem. To wszystkich masz w kieszeni?
I, i tutaj jak bo Denis gonił kogoś, uderzył, uderzył i teraz mam dla ciebie niespodziankę.
A kieszeni masz dużo w tych spodniach.
Natomiast wiecie, no ja też pamiętam wywiad Denisa. Denis na wywiadzie mówił, za tydzień będzie turbo głośno o mnie, ha ha ha. No i jest o nim głośno, no to...
Denis Załęcki został zatrzymany, został zatrzymany. To jest taki chichot historii w Galerii Plaza w Toruniu.
W tej galerii, w której strzelał, wybił szybę, w tej galerii, w której zostały wbite szyby w zielonym Audi y, Sandry. Sandra też zatrzymali w hotelu Copernicus, ale chyba nie jest do końca zatrzymana, ponieważ w tej chwili, jak to nagrywamy, to właśnie trwają oględziny samochodów Denisa w garażu podziemnym i Sandra w tym uczestniczy i normalnie dzwoni przez telefon do adwokata. W, w tej chwili to się dzieje, więc chyba nie jest zatrzymana. Czy wzięli ją z hotelu, ale chyba po to, żeby była przy oględzinie samochodów. Y, w tym momencie, y, w tym momencie mówię, trzepie auta y, na parkingu w hotelu, w którym była Sandra. Bo jak się okazuje, Denis y, y, schował Sandrę do hotelu, jest bardzo odważny, ponieważ jak schował tą Sandrę, mam świadka, pytał się trzy razy, czy jest tu ochrona i schował tam wszystkie też swoje auta i pytał na pewno, czy jest ochrona. I wtedy jak go szukali po tych lasach, co tam napisał, że on na pewno nie jest poszukiwany, co dzisiaj wyszło, że jest, to siedział właśnie w tym hotelu, w garażu podziemnym w samochodzie. W tym momencie jakby trzepią te samochody, Sandra jest, a ktoś po prostu był tam no, z moich ludzi i słyszał, jak ona rozmawia przez telefon. Osobie zatrzymanej nie dają rozmawiać przez telefon, więc raczej ona została tylko wzięta z hotelu, żeby być przy oględzinie. Denis jest zatrzymany przez y, antyterrorystów C B S P, nie z Torunia, a z Bydgoszczy. Myślałem, że to jakiś dziwny zbieg okoliczności. Okazuje się, że w Toruniu nie ma antyterrorystów, więc przyjechali z Bydgoszczy specjalnie dla Denisa. Szachta został zatrzymany w swoim własnym garażu.
No właśnie, a co z tym strzelaniną? Ten filmik strzelaniny, że tam Szachta się strzelał z Denisem?
To właśnie jest podobno przyczyna, ja już ja mam tutaj tyle, czekaj, ja przeszukiwali Hyundai'a, później przeszli, trzepali B M W, w tym momencie trzepią Sandrą. To się dzieje teraz. Yy...
Szukają tej broni pewnie, tak? Z której strzelali?
Tak, strzelali się dzisiaj z szachtą z czarnego B M W i ze styczkiem. Yy, prawobrzeże, lewobrzeże w Toruniu. Yy, strzelali się i potem
Strzelanina jakaś? Na kapiszony?
ich zatrzymali. E, już, już wam powiem jeszcze więcej szczegółów. Rozmowę jednego z C B S U, e, nie żaden za dużo nie przeczytał. E, C B S, jak rozmawiała Sandra z adwokatem przy przeszukaniu samochodu, wyszło, że Denis został zatrzymany za bójkę lub coś podobnego. E, Sandra jest z nimi, e, jak otrzymają oba samochody. Wrócili, trzymali B M K. Aha, Mareczek już potwierdził, widziałeś? Jest potwierdzenie. Mareczek, nasz kochany, napisał tak: Szachta, Sandra, Natan, Stryczek również zostali aresztowani tak samo jak Denis. Więc nawet Mareczek już nam to, to już mamy pewne info.
No tak.
Powiem ci tak, rozmowę, chcę, żeby tylko wszystko przekazać. Denis zaczął chować
<laughs> Strzelali? To zucha.
wszystkie fury na parkingu od tamtej pory, co było zderzenie. Upewnił się, że jest ochrona w hotelu Kozak, bo ludzie słyszeli, po prostu pytał w hotelu, czy jest ochrona. Ja ci powiem jeszcze jedną rzecz, kochani, bo naprawdę my szybko i musimy kończyć. Jedna bardzo ciekawa rzecz. pierwszego października, czyli w tą środę, w tą, co on staranował samochód, co ja pisałem te tweety, co tu się to działo, co było G T A, znaleziono ciało trzydziestoletniego mężczyzny niedaleko. I ja mam informację od kogoś blisko ze służb, że oni to chcą wiązać.
Ale nie wiadomo, czy to jest powiązane na ten moment.
Nie, nie, to, to ja, ja jestem daleki od mówienia wniosków, ale w ten dzień, co szukali te lasy, szukali Denisa i tak dalej, to ciało trzydziestolatka jest już na portalach, yy, przed chwilą się ukazało, tam twój Toruń i tak dalej, ciało trzydziestolatka gdzieś znaleźli. Yy, więc co się dzieje, Arku, twój komentarz.
Stary, ja myślałem, że to, że to, co się tam dzieje w tym Toruniu, to jest bezkarne i oni tak jeżdżą po prostu jakby w G T A. Jednak, jednak w G T A też są te gwiazdki i policja działa i w końcu ktoś, i w końcu cię zatrzymają.
Nie, na
Nie można sobie zderzać się samochodami i strzelaniny. Co prawda to była z broni jakiejś tam gumowej, tak? I, ale no jednak to wygląda na, wyglądało to naprawdę strasznie i jak sceny z gry komputerowej, no bez kitu, więc.
Boxdel teraz wrzucił filmik, który zresztą my mamy, tylko miałeś pierwszy, Arku, ja go później też dostałem. To już go, pewnie tu gdzieś go wrzucimy, ale to już Boxdel wrzucił też u siebie na, na tym, więc pewnie wrzucimy.
No kurwa, widzicie, dzień, dzień nagrywania, dzień wcześniej nagrywaliśmy i mówiliśmy, to jest bezkarne, czy tak można robić?
Już tak nieaktualne informacje, tak.
Okazuje się, że tak nie można robić. Antyterrorystyczna grupa, naprawdę grubo, grubo tą pokazówkę zrobili w, w tym. Też czekam na filmik, pewnie już będzie gdzieś tam za jakiś czas.
No jestem ciekawy, nie? Czy to jest na serio, czy to takie powiązania tutaj, że ktoś jakieś ciało, co to jest?
Czynności w hotelu podziemnym, w, w garażu podziemnym hotelu Kopernikus, gdzie, jak się okazuje, Denis chował wszystkie auta i pytał, czy jest chronione, i sam siedział w nocy, jak go policja szukała w aucie w tym hotelu. Jeszcze tam jest jakiś tysiąc innych pobocznych, ale one są na tyle niepotwierdzone, że już chyba nie będziemy. Bo mówię, jak Turychu.
Tak, wystarczy, kochani, my to i tak robimy nasze.
No dobra, a są jakieś informacje w jakichś takich portalach newsowych? Denis, no bób jedynie, no. Przegląd sportowy on, ale to jest coś innego w ogóle, przegląd sportowy. FAME M M A chciało powrotu Denisa Załęckiego. Gwiazdor postawił warunki. Załęcki miał wystąpić dwunastego lipca, ale został usunięty z sprawy swojego ataku na jednego z widzów. FAME M M A również dzwoniło w tej sprawie, otrzymało jasną odpowiedź. Jeśli dołożą bardzo dużo na przeprosiny, to może się zastanowię. Na tym momencie jestem chętny, a to tam Denis se gada. Ojej, ojej. No ciekawe, czy se te chłopaki... No jestem ciekawy, powiem wam, jestem ciekawy, czy to jest ustawka, czy oni se naprawdę spierdli życie, nie? Bo mieli pieniądze też przecież dzięki tym wal walkom i tak dalej. Ale no nie chce mi się wiedzieć, że Szachta się aż tak pokłócił z Denisem. Telefon do Skawiana, nie wiem kto to.